Mamy górkę po lewej. Zrobimy test na górce?
To dawaj.
Dawaj, na górce test. I z korzeniami nawet, ty.
O ja! Wjeżdża normalnie jak rasowy góral, czyli można.
Czyli można.
Potem wam powiem ciekawostkę tego roweru. No po korzeniach chyca jak zły. Troszkę się czepiam, ale nie, pieniek nie, bo ja czuję, że amortyzator już mi sprężyna wali.
Przejdź przez pieniek, przez pieniek. Ojej. <laughs> W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Naokoło zo.
W prawo się chodzi, a nie w lewo.
A my jedziemy. <laughs> Dobrze, chodź.
Tak, tu mamy zoo. Witajcie. O, jakbym w górach był. O, jadę sobie dzisiaj trekiem Marlinem 4. Jest to rocznik modelowy, ale znów mnie nogi bolą.
Od czego cię bolą nogi?
Nie wiem, powiem ci. Mało jeżdżę ostatnio.
A tam to jakieś zgrupowanie w górach, Tour de Pologne.
Rocznik modelowy 226. Przeszedł leciutką zmianę ten rower, powiem wam.
I kończy się dobra droga i teraz w prawdziwy teren wjeżdżamy.
Tak, jest to prawdziwy teren dla tego roweru.
Miejski, tak.
I teraz powiem wam, dlaczego wybraliśmy ten rower i ten teren dzisiaj. Moim zdaniem te rowery nigdy chyba nie wjeżdżają w mocny teren do lasu. Z nazwy są to rowery MTB.
Prawdziwy górski teren.
Górski, tak, MTB.
Tak.
Ale 95% mogę śmiało stwierdzić, użytkuje te rowery właśnie w takim terenie.
Użytkowników.
Drogi szutrowe, jazda po mieście.
Mamy górkę po lewej. Zrobimy test na górce?
To dawaj.
Dawaj, na górce test. I z korzeniami nawet, ty.
O ja! Wjeżdża normalnie jak rasowy góral, czyli można.
Czyli można.
Potem wam powiem ciekawostkę tego roweru, o jego przełożeniach.
O
Mam tableta w kieszeni przygotowanego, także je ściąga.
jakie ciekawe rzeczy w parku. O, pan tutaj na dwa naraz się wyprzedza.
Widzę, pan już dostałby 500, a nie, bo to my nie mamy pierwszeństwa.
1500. Mamy, to był przejazd.
To nic, ale on ma zawsze.
Nie.
Ty jak wjedziesz kołem, to masz dopiero.
Zgadza się, ale ma obowiązek ustąpienia.
Boję się tego, gdzie mnie felcik ciągnie.
Do zwierza cię ciągnę.
Na zwierza mnie ciągnie. Byliśmy już tam w zwierzu.
Nie, teraz do zwierzątek.
A, do zwierzątek, tak? Mamy zoo w Białymstoku.
No takie to zoo, że Zaraz zobaczycie całe zoo. <laughs>
Tak, objedziemy sobie zoo.
Bo tutaj, dlaczego tutaj cię ciągnę?
Dawaj w lewiznę.
Dlaczego, tak, a tu. Dlaczego cię tu ciągnę? Bo to jest miejski, terenowy teren.
Miejsko-terenowy. Dodam, że ja mam 1,75 m, jadę rozmiarem M na L. No po korzeniach chyca jak zły. Troszkę się czepiam, ale nie, pieniek nie, bo ja czuję, że amortyzator już mi sprężyna wali.
Przejdź przez pieniek, przez pieniek. Ojej. <laughs> W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, naokoło zoo.
W prawo się chodzi, a nie w lewo.
A my jedziemy. <laughs> Dobrze, chodź.
Tak, tu mamy zoo. Tu już kiedyś byliśmy. O, wilk chodzi. Nawet nie jeden. Co najważniejsze, poprzednie Marliny przychodziły w różnych konfiguracjach, bo potrafiły przyjść z hamulcami tarczowymi na linkę, a niektóre z hydraulicznymi. Nowy Marlin 4, wszystkie mają już hydraulikę.
Chodź się przywitaj z żubrem.
Nie no, cześć żubr. Już.
Oh my god, ik ben in een bos en er is een bison. <laughs> Hey bison.
A ubrałem się w cywilne ubrania, bo tak naprawdę ludzie, którzy kupują takie rowery, no nie będą przebierać się za kolarzy i udawać, że to jest super hiper rower. Skarpetki też mam krótkie jak Roglic.
Żeby nie było, to jest fajny rower.
Żeby nie było, może fala hejtu się pojawić, ale mam buty wpinane, kranki i pedały mam kranki, więc takie o. I tu zwierzątka siedzą sobie. Więc zaraz skończymy objazdówkę zoo. A powiem wam, takim Marlinkiem można przyjechać sobie z dzieckiem na wycieczkę, z fatygantką, z fatygantem można na objazdówkę sobie pojechać. Jak widać, jedzie po trawie.
To jest, jak widać, to jest bardzo fajny, uniwersalny rower terenowy.
Tak, na pewno ta opona więcej ci wybaczy niż w takim cienkim rowerze, ale jednak stwarza opór.
Tak.
Bo to jest 2,4 opona.
No to
Dosyć duży kartofel.
jest opona już przygotowana właśnie, też pod piaski. Bo na cienkim miejskim rowerze, po piasku,
Ale po piachu jedzie fajnie.
ale po piachu, no, rower miejski ci tak słabo będzie jechał. A ten rower już nie boi się głębokich szutrów.
Mało tego, on ciutkę podrożał.
No niestety.
No ale dostał hydraulikę, bo kosztował 2499, a teraz 2599.
No właśnie. I tyle byłoby z tego naszego białostockiego zoo.
Co ty I to tyle z zoo.
Tak.
Jedziemy do ogrodu różanego. Powiem wam, na plus chyba są chwyty, bo zmienili. No niestety amortyzator nie ma blokady, jest to na niekorzyść. Model droższy ma blokadę, ale no jest droższy już.
No i coś mi się tu nie podoba już.
Z hamulcem? I
Bo jak hamuję, to mi czuję pancerz chyba w ramie.
nawet słychać trochę,
Nie żebym był czepialski, ale mnie to już irytuje.
ale
Ja wiem, powiecie, że jestem marudą.
za to ci płacą.
Ta, ale no niestety, no żeby nie było tak miło, że coś tu wszystko... Tam chodź ze schodów może zjadę.
Tak, w lewo pojedziemy na teren budowy. Ty zwolnij tutaj, bo tu mamy...
Tu ma tam plac zabaw, chodź, ja po schodach może nim zjadę. Nie umiem, ale może się uda i pokażemy, że też się da.
To nie znaczy, że tego nie zrobisz.
Tu, Felcik, tu!
Tu po schodach?
No może się uda, mam zegarek wstrząsoodporny. Może kafli nie wybije, jadę.
To dalej ode mnie, ty! Ale ty chcesz po schodach czy po zjeździe?
Nie, no po schodach.
No.
Jak widzicie, dał radę. Teraz pod górkę wjadę, tu uwaga!
Teren w pełni miejski. Oj.
Dał radę.
Tak, kamera mi nie dała rady, drzewo spotkała.
Dobrze, dał radę. Jedziemy na ogród różany.
A tędy przejdziemy? To nie jest teren budowy?
Wiesz co?
No to żeś wybrał trasę. No prawdziwa miejska dżungla, nigdy nie wiadomo. Ojej.
No dzięki, Felcik.
Ślepa uliczka, koniec gry.
Chyba musimy tam do głównej się cofnąć.
Do głównej, głównej.
A powiem wam, idzie ten remont dla nich jak krew z nosa w tym parku.
O Jezu, no wszystkiego naraz nie...
Słabo im to wychodzi, ale tu mamy tężnię nową.
O tu, o, nie widziałem. No to zobaczmy tą tężnię.
Chcecie zajść do środka?
Podobno, nie, myślę, że tutaj jeszcze przyjdziemy na inny odcinek.
Na inne, nie?
Jak będzie brzydsza pogoda, może zima czy coś. Podobno te tężnie też nie są takie do końca solarnie.
Tak, że nie są zdrowe.
Bo jednak coś tam, mikroby i tak dalej.
Dobra, jedź tędy.
Jadę na wprost.
Tam jest przesmyk, widzę, jak Suwalski prawie.
Tak jest. A my jak po prawdziwym miejskim terenie.
I jedziemy na ogród różany. Tak, ten rower się wyśmienicie tutaj sprawdza.
Na miejskim rowerze już nie byłoby tak kolorowo po tych piaskach, kamyczkach, rozwalonych drogach. A ten rower, patrz jak łyka.
Zjazd ze schodów będzie, uwaga. Dał radę. Gdzie chcesz usiąść, Felicjusz?
Tam po lewej na tamtej ławeczce.
No to chodź.
Chodźmy na ławeczkę, posiedzimy sobie tam troszeczkę, jak z człowiekiem człowiek.
Prosto z miejskiej dżungli. Podoba się dla nas.
Tak, podoba. Z ekologicznego studia tu mamy park różany, jest odnowiony, są. Tam w oddali widać praczki i mamy praczki.
Taka nasza białostocka rzeźba. To możesz, nie wszyscy muszą wiedzieć, o jakich ty praczkach mówisz.
Tak, rzeźba taka.
Dzisiaj mamy rower terenowy.
Ale przed rowerem mam dwie pocztówki, jedna tobie, jedna dla mnie.
Dziękuję. No, u mnie taka fikuśna. Czytaj pierwszy.
Pozdrowienia ze słonecznej trasy Alp Adria dla całej ekipy Sprint Rowery przysyła Jarek, Filip i Elkuśka. Znów Elkuśka. Jedziemy trasą Alp Adria, a żebyście nie musieli.
Nie musimy.
Nieźle.
No i nikt tam nie każe, tak?
Dzięki.
Ja mam pocztówkę Sujurgai.
O ludzie.
Serdeczne pozdrowienia z rowerowej Chorwacji. Nie byle jakiej, a rowerowej Chorwacji. Dla Kamila, nie Kamila i Felcika. Bardzo dobrze. Od Foka grupa kolarska. Od Foka? Od Foka.
Od Focka może.
Tu C nie widzę, ale to, bo to K przez C.
A może ktoś zjadł cek, był głodny, ktoś zjadł.
Otwocka grupa kolarska. Robert, Norbert, Dariusz, Robert, Piotr i Kati. Ty, ładna ta pocztówka. Gdzie to wędzone?
Wszystkie pocztówki są ładne od ludzi.
Gdzie to jest?
Bo od zwierząt nie mogą być, nie?
Wszystkie pocztówki. <laughs> Jezus.
Dobra, przed nami dzisiaj Trek Marlin 4.
Terenowy rower na teren ostromiejski, bym powiedział.
No właśnie i na jaki on jest teren? Na ostromiejski teren, to nowa kategoria chyba.
Ja bym powiedział ostromiejski.
To jest rocznik 2.26, dodam, że on występuje w trzech kolorach. I tu z kolorami znów namieszali, bo czwórka ma kolor piątki z tego roku.
Z zeszłego, no z poprzedniego rocznika.
Na stronie musicie wejść, nie wzięliśmy wszystkich kolorów, bo tylko ja jadę nim, więc nie dam rady jechać na trzech kolorach.
Ten kolor jest w satynie.
W macie no satyny, ja nie lubię tego, bo on jest uwalony już.
Tak, satyna taki mat. To nie jest, tak, ale to nie jest taki mocno matowy, że każdy palec zostaje, ale to nie jest błysk, że przetrzesz go wilgotną szmatką i jest już czysty.
No nie, powiem...
O, ten rower już fajnie by było zadbać specyfikiem do satyny, do matu.
No. Tak, powiem wam tak, czy on się zmienił? On się dużo zmienił w stosunku do Marlina czwórki tego poprzedniego. Duża, największa zmiana to jest napęd. Poprzedni Marlin miał napęd 2x7. Ten Marlin dostał napęd z nowej grupy Shimano Essa.
Z jednym blotem z przodu, jak prawdziwy góral.
Jeden blat z przodu i powiem wam, poszli po rozum do głowy, bo tu jest koronka 32 z przodu, a nie 30. A z tyłu mamy kasetę w rozpiętości 11,45. Rower jest zbudowany na ramie aluminiowej Silver Aluminium, czyli nie jest to ten najwyższy model.
No nie, bo to jest rower, bo trzeba od razu powiedzieć, ekonomiczny.
Ekonomiczny. Chwyty na pewno są na poprawę, bo są przykręcane, są w miarę wygodne.
Przecież zawsze narzekasz na te przykręcanie gripów, że ty nie uważasz takich.
Ale dla człowieka mogą być, powiem wam, jak...
A ja wam powiem, że ja tylko przykręcany poważam.
No bo ty z innej bajki jesteś.
Nie, nawet do roweru miejskiego przykręcany grip sobie przykręcasz i wiesz, nic się nie stanie.
Celowo nie zdejmowaliśmy odblasków, talerza wstydu, jest dzwonek.
On się nie boi lasu, na nim spokojnie można po lesie każdym śmigać.
Nie. Pojedzie, tylko tutaj co innego będzie bało się lasu.
W góry już może niekoniecznie. Słucham?
Patrz.
Ryby, patrz, ryby łowią.
Ryby łowią.
<laughs> Z przerębla ryby łowią. <laughs> Ciekawska. A jeszcze trzecią kamerę miałem postawić, zapomniałem.
Wszystko ok jest.
Wszystko okej, dobrze.
Działa.
Pęknięty wąż? A to mgiełka!
A wąż gumowy, panie, jak guma pęknie, to już, to nie, to tak nie może być.
Ale teraz ta mgiełka miejska, zaraz dzieci przyjdą, będą się tam pluskały.
Zaraz będą się tarzać.
Ale działa.
I znów koszta. Au!
O!
O, na mnie! O, rower się umyje. I znów koszta dla miasta.
Chyba easy nie wybraliśmy najlepszego miejsca na kręcenie odcinka.
Nie no, miejsce mamy dobre, zobaczymy, że to jest...
Super macie miejsce akurat, jak my chcemy.
O, ławkę już ktoś połamał, co za naród. Ja nie wiem. To ja nie wiedziałem, że tu są węże poukrywane.
Ja nie wiedziałem, że one wyskakują z ziemi, słuchaj.
Że i tam woda, że tryska, no ale coś musi nawadniać. O, widzicie? I także w centrum miasta są węże.
No to ci powiem, nie spodziewałem się takiego obrotu <laughs> sytuacji, że... Mam nadzieję, że teraz to nie odpalą, <laughs> bo teraz to się przestanie.
Zawsze jakieś... Tam chyba nie ma węży.
Są, bo widzę nawet też z ziemi wystające.
Tak?
Tak. Jesteśmy w nowoczesnym parku.
Mogliby podłogę szklaną zrobić.
Podłogę szklaną pod czym?
Fajnie by było, no nie wiem, wykopać dziurę i zrobić podłogę szklaną, nie?
Ale co pod tym szkłem byłoby? Piach?
Tak.
Dobra, wracamy do roweru.
Wracamy do roweru. Hamulce były a właśnie, hamulce są hydrauliczne, nie są to hamulce Shimano, to są hamulce Rush.
Rush.
Kojarzy mi się to z kawałkiem Pauli Abdul, chyba miała kiedyś taki kawałek Rush.
To jest producentem Rusha.
Nie wiem, może Paula Abdul, bo kiedyś miała taki kawałek i śpiewała Rush, Rush, coś tam.
Czy to...
<laughs> Może to są jej hamulce. Nie wiem, nie zgłębiłem tego tematu. Da się przykręcić stopkę,
Tak, jest miejsce na stopkę przygotowane.
da się przykręcić bagażnik.
Przejdźmy jeszcze tutaj do przodu, do amortyzatora. Mamy tutaj Santora. To nie jest górnolotny amortyzator, bo nie masz ani blokady.
On jest dolnolotny.
<laughs> Czyli w dół leci, a w górę już niekoniecznie.
W dół leci, w górę już nie leci. Powiem ci, on
Jak słychać było w trakcie najgorszych terenowych przygód, że jednak słychać tą sprężynę.
wali. Celowo też się nie przebrałem w lycry, za kolarza MTB, bo to nie jest rower chyba do przebierania się tak naprawdę.
No, według mnie to jest rower, jak kiedyś była moda kupowania górali, że każdy musiał mieć górala, nie używali praktycznie ludzie rowerów miejskich.
Tak.
Tak myślę, że to jest rower właśnie nadal dla tych ludzi, co nadal uważają, że muszą mieć górala, co ma wady i zalety, bo nie zawsze ten rower miejski do miasta może się sprawdzić, bo jeżeli ktoś jeździ...
Po krawężnikach, po studzienkach sobie może walić. Ale jedna rzecz, bo tu widać znacząco, jak się zmienia świat. Zobaczcie, jaki to jest krótki mostek.
Tak, to już taki sportowy jak na współczesne czasy.
Wyżej główka, inna geometria, szeroka kiera, krótki mostek. To jest...
Tutaj na fitting masz przygotowany do ścięcia, fitting.
Tak, na fitting. To jest M na E, dla mnie jest ok. Co jeszcze? Szeroka kiera. Od razu uprzedzam Was, nie ścinajcie kierownicy od razu po zakupie.
Pojeździć, zobaczyć i dopiero wtedy.
Się przyzwyczaić, a jak nie, to ciachać po centymetrze sobie po jakimś czasie.
Tak, i sobie oglądać. Nie wiem, czy wspominałeś, mocowanie pod bidony standardowo 2, ale tu.
Mocowanie pod bidony. No bagażnik. Mówiłem, że jest.
Dokładnie.
Mało tego, nowy Marlin występuje od XS-ki, nie tak jak wcześniej od podwójnej XS-ki.
Więc trochę ucięli trochę tą rozmiarówkę.
Trochę pozmieniali, tak. Ale one i tak są małe te rowery.
No, No ale dla kogo to jest rower? No to jest rower dla zwykłych ludzi.
Ja myślę, dla takiego, co chce kupić, dla młodzieży myślę, to jest generalnie rower. Dla kobiet, dla młodzieży.
To jest bardzo dobry rower na start dla młodzieży, właśnie dla ludzi.
Tak.
To jest entry level.
Ja widzę, bo ja czasami w centrum się pojawiam, sobie idę tam coś z dziewczyną, idę coś zjeść i ja widzę, jak ludzie jeżdżą na tych rowerach.
I autografy rozdajesz? Czyli zobaczysz, jak
To głównie jeździ młodzież i oni stuntersi, tak.
stuntuju, czyli na kole, a do jazdy stunterskiej dobrze mieć osłonkę od łańcucha.
Jest seryjnie.
Co ten rower ma, tak?
Jest seryjnie gruba guma.
Chain guard
Taka dobra guma musi być. Tu widzieliśmy pęk wąż gumowy i od razu nie działa.
i zalany chodnik.
No, siodełko jest w miarę wygodne, korba jest na kwadrat.
Ja tu obracam ten rower, żeby pokazać to, bo to nie jest kluczyk tak jak w wyższych modelach, bo tu nie masz sztywnej ośki.
Ja tego nie lubię, patentu. Dokładnie. Niby jest zamknięty hak, ale to nie jest taki hak prawdziwa sztywna ośka.
Dokładnie, to nie jest sztywna ośka, to jest cienka ośka, a to jest nakładka taka po prostu rączkowa.
Maskująca, ale można też tym odkręcić.
Dokładnie tak. On nie zastąpi Wam klucza, że możecie odkręcić, gdzie ty, nie tą stroną, easy, jaka motorka.
Ale już, no dobra, no dobra.
A chyba że chcesz pokazać wewnętrzne prowadzenie linek.
Tak, jak idą, tak, linki pancerzy idą w ramię.
Połowiczne, bo w połowie ramy idą, a w połowie nie idą.
No tak, bo w tamtej wychodzi, no.
<laughs> Więc to też no, częściowe prowadzenie linek. No ale nie oszukujmy się. W tym koszcie ten rower
2599, no to...
z dożywotnią gwarancją,
Tak, tu generalnie dożywotnia gwarancja, aczkolwiek
bo to jest bardzo duża zaleta Treka, że ma dożywotnią gwarancję.
czekam, co pokaże konkurencja, taki Giant na przykład.
No Giant,
Odklejony jest moim zdaniem troszkę, może coś spuści z tonu. Unibike ma podobny rower i powiem wam, unibike kosztuje 2350.
ale unibike nie będzie miał dożywotniej gwarancji.
I tu jest minus.
Nie będzie miał takiego malowania, bo to malowanie jest naprawdę bardzo ładne.
Moim zdaniem te fioletowe, te co przyszło z piątki.
Tak, to co na przebitkach Wam pokazuję, bo ten jest taki stealth kolor, że taki
I to bije na głowę. Wszyscy jak pokazuje Unibike'a mówią, no kolor inny. Dla mnie on nie leży, ten kolor.
nie, no taki klasyczny, ciemny. I unibike bardziej w tą stronę jest, ale unibike nadal myślę, że nie dosięga tym kolorem swoim tego malowania.
Tak. Nie.
Nie mówiąc właśnie o tym malowaniu, o którym ty wspominasz, przyłożonym z piątki.
Tak, ten fioletowy. To był kosior w tym roku.
Myk-myka regulowanej sztycy tutaj nie ma, bo to w tym koszcie by się nie zmieściło.
No nie. To jest za tani rower. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Tu są wentyle samochodowe.
To jest bardzo duże udogodnienie dla zwykłych użytkowników.
Dla normalnego człowieka, który nie chce się bawić w przejściówki, tak, i nie może napompować.
Zajeżdża na stację benzynową, dopompowuje i tyle.
Dokładnie. Tarcze mocowane są na 6 śrub. Z przodu jest 180, z tyłu 160. Nie wiem, po co jest 180 z przodu.
Duże tarcze jak na rower tego typu, no ale
Jak na miejskie MTB.
rower hardkorowo-miejski, tak, hardkorowo-terenowo-miejski.
Tak.
Ale ja mówię, Wracając, no będę się dalej upierał. Ten rower po mieście, gdzie masz remonty, nie remonty, a w dużej ilości polskich miast są cały czas remonty, to tym rowerem jedziesz i się nie zastanawiasz, czy przyjedziesz, tylko po prostu jedziesz.
Są remonty, ale nie.
Ani jeden miejski rower, piach, koniec.
Możesz też, jak ktoś mieszka pod lasem i przez las przejechać
Jedziesz przez piaszczystą drogę polną, piach i koniec, a to będzie jechało.
i to pojedzie, dokładnie. Można opony dać 2-2, on będzie jeszcze fajniej się zbierał.
Ale na tych oponach z kolei wjedziesz w piach, błoto i cię nie obchodzi, jedziesz dalej.
Tak, przypomnijmy, że jest to rower na rynek globalny i on jest tak zrobiony, żeby w każdy teren wjechał.
Jak zły. Jak dzik.
Amerykanie nie myślą, że Polak kupi ten rower i będzie jeździł nim po mieście.
Tak, to prawda. To nie jest unibike myślący o nas, naszych potrzebach, tylko to jest rynek globalny.
Dokładnie. Dokładnie. I na tym będziemy kończyć.
Wywodów nie ma co przedłużać.
Dokładnie. Jedziemy się, zbieramy, zaraz karta się skończy parkingowa, będą koszta.
O, zapomniałem.
No, na razie, pa.
<laughs> A parking kosztuje. Trzymajcie się, pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby i kupujcie.
I kupujcie Treka, produkty RWR, zajdźcie na Modlińską, na Jerozolimską, żeby im było miło. To mój kask.
Wiem. Pa, pa.
Fajny, nie? Pa. Pytanie, czy terenowy wóz to jest gruz? A, jak rymy składam, co?
No.
15-190 w rozmiarze M na L z moimi ugniataczami. Tyrkam ładniejszym.
Nie uświadczysz w dzisiejszym odcinku ładnego trykania chyba.
No nie, dzisiaj to nie jest odcinek na tyrkanie. Idziemy, tablicę zrobimy. Marlin 4. Czy on się podoba? Nie, sąsiad go też nie ukradnie, bo jest za ciężki. Nara, pa.